Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i Maryja, zawsze Dziewica. Ewangelia według świętego Mateusza, rozdział 13, werset 44 i 45. Królestwo niebieskie jest podobne do skarbu ukrytego na polu. Gdy znalazł go pewien człowiek, zakrył z powrotem. Potem poszedł uradowany, sprzedał wszystko, co miał i kupił to pole. Werset 45, bardzo zbliżony. Królestwo niebieskie podobne jest również do kupca, poszukiwacza pięknych pereł. Gdy znalazł jedną drogocenną perłę, poszedł, sprzedał wszystko, co miał i kupił ją. Dlaczego nazwałem ten odcinek dzisiaj Brakujący puzzel? Ponieważ często jest tak, że w naszym życiu, mimo tego, że osiągamy wszystkie nasze zamierzone cele, spełniamy swoje marzenia i pragnienia, mamy dobre rodziny, mamy pracę dobrą, mamy pieniądze, mamy zdrowie, jeździmy na fajne wycieczki, mamy fajnych przyjaciół, spełniamy wszystkie swoje marzenia, to przychodzą takie dni, w których odczuwamy dziwną wewnętrzną pustkę, brak szczęścia, jakąś tęsknotę, zgryzotę i nie potrafimy sobie tego w prosty sposób wyjaśnić. Niby osiągnęliśmy wszystko to, o czym zawsze marzyliśmy i chcieliśmy, ale dalej nie odczuwamy tego szczęścia. I z drugiej strony są ludzie, którzy nie mogą spełnić w swoim życiu wszystkich swoich marzeń, celów, po prostu gorzej im się powodzi, ale znają Pana Boga, ufają Panu Bogu, przyjmują sakramenty święte i oni czują się radośni, szczęśliwi, mimo tego, że są ubodzy lub mniej zamożni od innych, nie mają tego wszystkiego, co mają inni, a są postrzegani jako ludzie szczęśliwi, radośni. I Pan Bóg chce powiedzieć nam wszystkim, jeśli znajdziesz to w życiu, co ma największą wartość, to wypełnisz w swoim sercu tą pustkę i tą lukę, którą próbujesz od lat zapełnić tym wszystkim, co jest mniej ważne i ma mniejszą wartość. I podkreślę, Pan Bóg nie chce ci zabierać tego wszystkiego, o co się tak starasz. O pracę, o pieniądze, o marzenia. On nie jest tym, który chce to zagarnąć. Bo kiedy ty znajdziesz tą prawdziwą wartość w swoim życiu, tą najwyższą wartość, to sam nawet zrozumiesz i zobaczysz, że to wszystko, co wcześniej wydawało ci się bardzo wartościowe, nagle będzie miało niższą wartość niż poznanie samego Pana Boga. Może się to wydać komuś dziwne, ale jest często w moim życiu tak, że Kiedy gdzieś jadę na wycieczkę, zwiedzam, spotykam kogoś, wszystko jest dobrze, to właśnie odczuwam pewnego rodzaju pustkę. Kiedy oddalam się od Pana Boga, kiedy nie mogę czytać Pisma Świętego, odczuwam pewnego rodzaju tęsknotę i nic, co tutaj na ziemi jest, nie potrafi sprawić mi przyjemności. A wystarczy, że wezmę Pismo Święte do ręki, przeczytam je, odnowię kontakt z Panem Bogiem i nagle czuję się uspokojony, usatysfakcjonowany, bo Pan Bóg zawsze uczy mnie tego, co w życiu jest najważniejsze. I chyba tym chciałem się dzisiaj podzielić, abyśmy zwrócili uwagę, co powinno być na pierwszym miejscu. I czym jest ta drogocenna perła? Bo skoro przypowieść mówi o tym, że ktoś odnajduje tą drogocenną perłę i potrafi resztę pozostawić, sprzedać wszystko, co ma, żeby zdobyć tą drogocenną perłę, to powinniśmy chyba się tym zasugerować i posłuchać tego, który właśnie nas o tym poucza. Wszystkiego dobrego, dziękuję i z Panem Bogiem.